Szanowni Państwo, powracamy do tematu już bezpośrednio wojskowego na Ukrainie, powracamy do tematów związanych z frontem, z kontrofensywą, ofensywą rosyjską. O tych wszystkich działaniach już za chwilę porozmawiamy z generałem Waldemarem Skrzypczakiem, byłym dowódcą wojsk lądowych, ale najpierw, żeby wprowadzić Państwa też w te najnowsze informacje dotyczące ruchów wojsk, to przedstawimy Państwu dwie wypowiedzi. Najpierw Oleksija Reznikowa, ministra obrony Ukrainy. Kontrofensywa jest zaplanowana w kilku kierunkach. Zależy, który moment będzie najodpowiedniejszy, jak zdecydują. Wszystko też zależy od warunków pogodowych. Wiosną u nas ziemia jest bardzo mokra, mogą używać tylko sprzętu gąsienicowego. Myślę, że zobaczymy je, czyli czołgi, w kwietniu, maju. I to jest wypowiedź ministra obrony Ukrainy, który no, dość jasno, myślę, stwierdza tutaj Państwu, że jeżeli chodzi o działania ofensywne sił ukraińskich, to możemy się ich spodziewać właśnie na przełomie kwietnia i maja, ale jest też głos przeciwny, który również jest cytowany w mediach ukraińskich. Głos może nie przeciwny co do samej potrzeby ofensywy, ale gdzieś pokazujący, jak będzie to trudne dla sił ukraińskich. I mowa tutaj o Aleksieju Arestowyczu. Państwo na pewno go kojarzą. Obecnie to jest komentator wojskowy, analityk, wcześniej między innymi doradca w kancelarii prezydenta. Zobaczmy, co pan Arestowicz powiedział na temat właśnie kontrofensywy, jak on skomentował możliwą ofensywę sił ukraińskich, przepraszam, na pozycje obronne rosyjskie. Armia rosyjska uderza w nas pociskami o zasięgu 2000 km, a my trafiamy tylko na 70-100. Nie możemy nawet strzelać przez okupowane terytorium, a warunkiem skutecznej kontrofensywy jest rozbicie formacji bojowych wroga na dużej głębokości. Jeśli nie jesteśmy w stanie jej trafić, to nawet bardzo dobrze przygotowana piechota przeleje morze krwi. A więc widzą Państwo, że ten głos ostrzegający również w mediach ukraińskich się pojawia. Już za chwilę, po przerwie, będziemy mieli możliwość porozmawiania telefonicznie z panem generałem Waldemarem Skrzypczakiem, także proszę pozostać z nami już za chwilę. Głos eksperta dotyczący wydarzeń obecnych na froncie, a także tego, co może się wydarzyć w najbliższym czasie.
I tak jak wspomniałem, moim Państwa gościem jest pan generał Waldemar Skrzypczak, ekspert wojskowy, były dowódca wojsk lądowych. Panie generale, pozwoli pan, że zacznę od tych informacji, które moim zdaniem trochę się wzajemnie wykluczają, bo mamy taki deszcz informacyjny, ofensywa, kontrofensywa, obrona Rosji, obrona Ukrainy, kto rozpocznie pierwszy. Pojawia się też zdanie, i to coraz głośniej, że to będzie ostatnia szansa dla Ukrainy, że oni muszą przeprowadzić tą kontrofensywę, że zostaną wręcz do niej zmuszeni, ale będzie to, no właśnie, ta próba ostatniej szansy, żeby odbić terytoria zajęte przez Rosjan. Pan się w ogóle zgadza z taką opinią, że będzie to ostatnia szansa?
Czy wie pan co, wydaje się, że na to się będzie zanosiło, czy na to się już zanosi. Bo widać wyraźnie, że świat zachodni głównie ogląda się na to, co się będzie u nich działo. W wielu krajach będą wybory, w Stanach zaczyna się kampania wyborcza i to będzie miało duży wpływ na decyzję Pentagonu i innych stolic europejskich na to, w jaki sposób, z jaką częstotliwością, z jaką siłą, jaką mocą będą wspierały Ukrainę, czy to pozwoli Ukrainie wojnę prowadzić z sukcesami. Przy czym moim zdaniem bez pomocy Zachodu Ukraina wojny prowadzić nie będzie mogła, bo nie będzie miała potencjału do walki. To po pierwsze. Po drugie, moim zdaniem Ukraińcy zbudują przewagi takiej nad armią rosyjską, żeby mogli armię rosyjską z tych 20% terytorium Ukrainy, którą w tej chwili Rosjanie okupują, wygonić. Nie mają takiego potencjału. Rosjanie też gonią resztkami, można powiedzieć, no może inaczej. Rosjanie mają problemy z wojskami, dlatego że oni wyczerpali ten potencjał zaczepny, ofensywny. Powołują teraz 400 tysięcy rekruta w kwietniu, kontraktowego i poborowego, ale ten żołnierz na front nie trafi wcześniej jak sierpień, wrzesień, może październik. Zatem Rosjanie stąd przechodzą do operacji obronnej. Proszę zauważyć, mówię o tym od dawna, że Rosjanie na kierunku południowym przygotowują obronę wzdłuż Dniepru, wzdłuż zbiornika Kachowskiego i wzdłuż prowincji obwodu zaporowskiego minują, fortyfikują, bo tamtędy miała iść ta operacja zaczepna Ukraińców, która nie pójdzie moim zdaniem na Krym, bo koszt, jaki zapłacą Ukraińcy za ofensywę przez zaporowski i chersońskie obwody na Krym, będzie potworna. I oni mają tego świadomość. Podobnie na kierunku północnym, gdzie Ukraińcy we wrześniu uderzyli w kierunku Charkowa na Ługańsk, mieli powodzenie, ale okazuje się, że po 4-5 miesiącach walki Rosjanie ich wyparli z tych terenów, które oni wcześniej zajęli. W tej chwili generalnie ognisko walki skupia się wokół Łuku Donbaskiego, czyli wokół Donbasu. I tam jest w tej chwili uwaga obu stron skupiona.
Też trzeba przyznać, że coraz częściej komentatorzy, szczególnie ci komentatorzy z Zachodu, tłumaczący wojnę na Ukrainie, mówią o tym, że na tej wojnie nie będzie zwycięzcy, takiego militarnego zwycięzcy, że nie będzie siły, która wojskowo tą wojnę wygra. Jak pan do tego się odniesie?
Żadna ze stron nie osiągnie militarnego zwycięstwa. Żadna ze stron nie ma w tej chwili przewagi takiego, która by dała gwarancję, że którakolwiek ze stron militarnie tą wojnę wygra. W tej chwili jest impas strategiczny, obie strony stoją, można powiedzieć, na pozycjach obronnych. Jest strategiczne operacje polegają wszystkim na tym, że obie strony szukają takiego miejsca, momentu, gdzie mogłyby ewentualnie wykonać jakąkolwiek operację zaczepną, ale moim zdaniem żadna ze stron nie jest w tej chwili gotowa do takiej wielkoskalowej operacji, jak wcześniej zapowiadali Rosjanie w lutym, że przeprowadzą. Ta operacja nie uda się już im, dlatego że oni wytopili swoje wojska na szturmach na 6 kierunkach jednocześnie, uderzając między innymi w Bachmucie, w Awdijewce, w Wułedarze, więc te wojska im stopniały, ten element zaczepny, ten komponent zaczepny stopniał. Więc w związku z tym Rosjanie przechodzą teraz do operacji obronnej. Teraz Ukraińcy nie są jeszcze gotowi do operacji zaczepnej z uwagi na to, że dopływ środków walki i sprzętu z zachodu oraz poziom wyszkolenia żołnierzy nie gwarantuje dobrego przygotowania oddziałów do prowadzenia operacji zaczepnej.
Mówimy o wstrzymaniu ofensywy. To pana zdaniem to jest kwestia pogody, że zaraz kiedy ziemia już będzie w stanie wojsko przejechać, nie będzie tego błota, które teraz obserwujemy, to natychmiast te działania ofensywne się rozpoczną?
To już nie ma znaczenia. W tej chwili Rasputica nie ma już żadnego znaczenia, ponieważ żadna ze stron nie ma potencjału zdolnego do przeprowadzenia wielkoskalowej operacji. Proszę zauważyć, co się dzieje na froncie. Na froncie w tej chwili trwają działania bojowe, zażarte walki na poziomie taktycznym, bo to, co się dzieje w rejonie Bachmutu, to jest poziom taktyczny. Tam walczy, powiedzmy, no, półtorej, dwie, trzy brygady maksymalnie, podobnie na każdym innym kierunku, a zatem nie ma to wymiaru operacyjnego, nie ma to takiego rozmachu, żeby można było myśleć, że którakolwiek strona wyprowadzi to decydujące uderzenie. Zatem moim zdaniem obie strony się szykują. Rosjanie do obrony, a Ukraińcy do kontrofensywy, którą zapowiadali od dawna, ale tu nie Rasputica jest problemem dla Ukraińców, a to, że nie są jeszcze gotowi.
Stany Zjednoczone ogłaszają kolejny pakiet pomocowy. Te tabelki co chwilę się zmieniają z proponowanym Ukrainie sprzętem. Widzimy też kolejne działania Polski, Słowacji w tym temacie, no ale też część ekspertów, komentatorów mówi o pewnego rodzaju ścianie, która prędzej czy później w krajach Zachodu nastąpi, że po prostu tego sprzętu nie będzie można już wysyłać, bo go po prostu fizycznie nie będzie, a wiemy doskonale, że część armii no nie chce pozbywać się sprzętu, który ma na stanie. Jak dotąd pozbywali się tylko tego sprzętu, którego nie używali. Faktycznie Pana zdaniem może dojść do sytuacji, kiedy po prostu tej pomocy nie będzie, bo nie będzie czego wysyłać?
Wydaje się, że stoimy przed takim wyzwaniem. Wydaje się, że Europa stoi, Stany też. I trzeba teraz pomyśleć, jak Ukrainę wspierać, żeby Ukraina mogła trwać i żeby, chcemy wszyscy, żeby ona tą wojnę wygrała. Ale jak mają wygrać, jak nie będzie miała takiego potencjału, który mógł być przeważającym nad potencjałem rosyjskim. Panie redaktorze, nie ma takiej szansy, żeby Rosjanie mieli mniejsze siły niż mają Ukraińcy na froncie. Ukraińcy nawet jakby mobilizację zrobili dużo większą niż do tej pory robili, nie będą mieli potencjału wyszkolonego, żeby mieć przewagę nad armią rosyjską. Teraz zatem trzeba zastanowić się nad tym i to wszyscy powinni teraz już siąść, a nie w czerwcu czy w lipcu, jak zwykle Zachód spóźniony, zacząć rozmawiać między sobą, budować szansę Ukrainy na to, żeby ta Ukraina z tej wojny wyszła zwycięsko.
W ostatnich dniach prezydent Władimir Putin spotkał się na Kremlu z przedstawicielami władz na ziemiach okupacyjnych. Mowa tutaj m.in. o przedstawicielach Donieckiej Republiki Ludowej, Ługańskiej Republiki Ludowej. W tych rozmowach oczywiście tłumaczono, jaki jest zakres bezpieczeństwa, jak wygląda sytuacja. Z Pana perspektywy, jaka będzie teraz polityka Rosji i Władimira Putina w najbliższych tygodniach, miesiącach?
Putin, proszę zauważyć, on w tej chwili realizuje politykę faktów dokonanych. To, co zdobyłem, jest moje. I on będzie przy tym trwał. I moim zdaniem gwarantuje między innymi to jemu prezydent Chin, który dał jemu gwarancję bezpieczeństwa tym, że możesz jeszcze być prezydentem Rosji, możesz jeszcze trwać, jesteś niezagrożony, ja ci gwarantuję bezpieczeństwo. Oczywiście cenę, jaką zapłaci za to, to mamy dostęp do wszystkich twoich surowców i będziemy cię, na ile będziemy mogli cię wspierać politycznie. To ma tę gwarancję, zatem tu idzie gra w tej chwili o wielką stawkę. Przyszłość Ukrainy na tej szali jest najważniejsza, ale powtarzam, tutaj musi być natychmiast podjęte takie działanie przez Zachód, przez Stany Zjednoczone, aby zbudować to, o czym mówiłem wcześniej.
I już tak na koniec ostatni głos również generała i również myślę, że osoby, która której nazwisko pojawia się bardzo często w kontekście wojny na Ukrainie, generał Ben Hodges, powtarza po raz kolejny, nie tylko w mediach ukraińskich, ale także w mediach cytowanych przez kraje Zachodu, że Ukraińcy latem będą w stanie odbić Krym, że będą w stanie przeprowadzić skuteczną ofensywę na Krym. Pana zdanie na ten temat?
Proszę mi powiedzieć, w jaki sposób Ukraińcy zdobędą Krym? Czym? Jak przełamią tą obronę, którą Rosjanie w tej chwili grupują na południowym kierunku? Tam Rosjanie mają sporo wojska. Żeby móc przełamać tą obronę rosyjską na tym kierunku, która jest mocno fortyfikowana, jest zaminowana, tam jest 470 tysięcy hektarów, 470 tysięcy hektarów zaminowanych. Na wschodnim froncie Rosjanie zaminowali. Pan sobie wyobraża, jak to pokonać? Ukraińcy, żeby móc taką obronę przełamać, muszą mieć przewagę 5-6 razy okrutną na jednym kierunku. Nie zbudują. Ale zatem jak mają dojść do Krymu? Wie pan, te deklaracje niektórych dowódców amerykańskich, że do lata Krym, to tak sobie zadaję pytanie, chyba ci ludzie po prostu, którzy to mówią, po pierwsze to nie znają Rosjan, dwa, nie znają ich doktryny, nie znają warunków terenowych, w jakich prowadzi się te operacje na tym teatrze działań wojennych i nie znają historii. Bo ci, którzy by się wysilili, to by poczytali Mansteina Stracone Zwycięstwa i te operacje w tym właśnie rejonie, które on między innymi prowadzi z 11 armią. Nauczyliby się czegoś. Natomiast widać wyraźnie, że nie wyciągają lekcji z historii. To jest błąd zasadniczy.